Cześć, z wami Kamil. Ja chcę wam dzisiaj pokazać, jak zbudować automatyczną farmę w Minecrafcie. Jak już sami pewnie nie zauważyliście, ale teraz zauważycie, mam Minecrafta 14w04b, ponieważ dopiero od tej wersji ten trik działa. Okej, no to zacznijmy. Wbijamy na jakiś swój świat. Okej. I tutaj gdzieś na początku wam pokażę działanie tej farmy. A otóż, gdy nam urośnie zborze, po pewnym czasie NPC-ty powinny je zebrać. Tak, teraz są na tyle inteligentne, że mogą robić takie rzeczy, więc no, zbieraj to zborze szybko, bo chcę pokazać na filmiku. Dobra, nieważne, zaraz pewnie to zbierze. O, widzicie? Już podchodzi. Słuchajcie, może ich trzeba zepchnąć czy coś od siebie, bo oni ze sobą rozmawiają chyba. O, widzicie? Podszedł i zebrał. O, widzicie, co oni robią? I właśnie na tym polega ta farma. W dodatku, gdy takie niektóre zborze może wypaść poza do wody, to tutaj jest lej i on później transportuje to wszystko do skrzynki. Bardzo proste, wymyślone przeze mnie, więc zacznijmy budowę. W początku ustawmy taki rządek ziemi o długości 8 kratek, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kolejny rząd. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I możemy tak robić w nieskończoność tych rzędów, ile chcecie. Tylko że na każdy rząd musi przystawać jeden NPC, więc jeśli gracie na survivalu, to może wam trochę ich braknąć. Jeśli byście chcieli ich tam jakoś zaprowadzić na przykład. Okej. Teraz to obudowywujemy jakoś w jakikolwiek chcecie sposób. To budować jakimkolwiek blokiem to możecie zabudować. Na przykład na survivalu macie dużo na pewno kobla albo tego drewna, no to sobie to możecie tymi dwoma surowcami zapełnić. Jak ktoś tam jest bogatszy, to nawet blokami diaksów to sobie może obtoczyć. Dobra, gdy już to mamy, teraz wlewamy tutaj wodę. Chwila.
Nie ta woda, ta. To może tak, ok. Wylewamy tutaj. Gdy dojdzie do końca, tutaj stawiamy jakikolwiek półblok, żeby NPC-tom było łatwiej się wydostać, jakby wpadły do tej wody. Tutaj, a tutaj stawiamy od razu lej. Tutaj. Trochę tego nie widać. Ja też tego nie widzę. Muszę zrobić dzień. Chwila. Ok. O, teraz to powinno być lepiej. Lepiej było to widać. Ok, teraz już mamy coś takiego. Tutaj sobie możemy posadzić jakieś zboże, czy tam marchewki. One zbierają wszystko, co urośnie do końca. Czy to mogą być marchewki, zboże, cokolwiek. Ale dobra, to ja przejdę dalej do dalszego budowania. Teraz musimy zespawnować osadnika, lecz muszą to być fishermany. O, żeby sprawdzić, kto to jest, to klikamy na niego prawym tutaj przebitkach, no to go zabijamy, bo go nie chcemy. To jest Libarian, czyli jakiś profesor chyba. Znowu Libarian, no nie. To? To kto to jest? Ten, znowu Butcher. Ciężko ich tak spawnić, długo to zajmuje. Dlatego ja się tym nie będę zajmował. Chwila, jeszcze jedno. Trudno, no. Dobra, zajmijmy się teraz tym resztą. Dobra. Gdy już mamy wszystko tutaj zrobione, NPC-ty są zespałnione, jest wszystko posiane. Teraz przechodzimy do budowy chyba najprostszej części tego mechanizmu, czyli sprawdzić, gdzie mamy lej, lecieć do tyłu i tutaj za naszą farmą wykopać taki dołek, aż się do niego dokopiemy. Pod nim stawiamy skrzynkę, klikamy shift, niszczymy i jeszcze raz stawiamy, tylko że na skrzynce ten lej. Tak samo robimy z drugą, po drugiej stronie, czyli to będzie tu, tu. Ok, stawiamy naszą skrzynkę, stawiamy lej. No bo gdy nie staniemy na shifcie, stanie się coś takiego, otworzymy po prostu skrzynię. Musimy stanąć na shifcie. Źle to zrobiłem. Okej. No i to już by było chyba na tyle. Jeszcze wam mogę udowodnić, że to działa. Wyrzucimy trochę zboża. O, tutaj jeszcze mam pszenicę. Okej, ona sobie będzie, na przykład wypadnie. Ona zacznie sobie płynąć, wpadnie do leja, z leja wpadnie do skrzynki. Tak samo działa po drugiej stronie. Zaraz wam pokażę. Nie tak, o tak. Okej. Wpada do leja i z leja wpada do skrzynki. A jeśli nie będzie wpadała do skrzynki, a będzie cały czas w leju, to znaczy, że źle postawiliśmy lej. Lej musi być zawsze postawiony na tej skrzyni. Dobra. To myślę, że to będzie tyle. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć!